Ech, widzicie ten korek? Dowiedzieli się jakoś, że za zostawienie łapki w górę pod tym filmem rozdaję za darmo mieszkania w moim mieście. Możecie też dołączyć, ale musicie się spieszyć, bo zostało już niewiele miejsc. Ach, nie ma jak wrócić do tego pięknego miasta, prawda? No, może z tej strony wygląda to trochę lepiej. W każdym razie inżynier Ruter wita was ponownie w Cities Skylines dwa, gdzie buduje najdziwniejsze miasto, a może najgorsze, a może najpiękniejsze, zależy kto co uważa. W każdym razie, jak pamiętacie, tu jest ta wielka góra, na której już mamy trochę budynków, ludzie już tutaj wjeżdżają, a tutaj, jak sobie zejdziemy spokojnie, jest wszystko pod kontrolą, to możemy zobaczyć spływające ścieki, które witają mieszkańców tego miasta. Nie wiem, co się stało, że tylko jedno już leci. Co tu się popsuło? Leciały dwa. Jestem na górze. Czemu się... Halo, kurczę, jakiś młotek by się przydał, to zaraz bym tutaj trzasnął dwa razy i by działało. No rura pusta. A tu zalało nam szkołę. O nie, szkoła się aż rozwaliła. No cóż, było tu kiedyś liceum. Zostało zalane przez to, co ludzie wytwarzają. Nie moja wina. Mogli nie korzystać z toalety, to mieliby liceum. Mnóstwo wolnego czasu. Jak chcesz, to ci znajdę zaraz robotę. Sprawdźmy, co tu się dzieje. No tracimy trochę pieniędzy. Opodatkowanie
Podatki mogą być niskie.
bardzo chętnie zwiększę. szesnaście procent. To, to jest nic. To nie, nawet tego nie zauważą. Można troszkę zmniejszyć budżet na drogi. Na elektryczność może i wodę to nie, ale służba zdrowia, oj tam, zmniejszmy do osiemdziesięciu. Zarządzanie odpadami zmniejszmy do osiemdziesięciu. Edukacja i badania zmniejszmy do osiemdziesięciu. Nie mamy jeszcze ochrony przeciwpożarowej? No to to może być rzeczywiście problem. O, widzicie, już teraz tylko minus pięćset na minusie. No tutaj pięknie wjeżdżają. Zabudujmy całkowicie to, co jest na razie. Więc potrzebujemy więcej dróg. Dwupasmowa z ukośnym parkingiem w sumie się przyda. A jak tam tutaj sytuacja? Tu się woda w ogóle robi. A tu miały być ścieki. Może filtrowana już jest od razu. Zanieczyszczenia w powietrzu są nie do zniesienia. Kobieto, to dopiero początek. Tu byśmy pociągnęli drogę. Nawet może nic nie rozwalimy. Dobra, ale ja bym chciał tu jakieś zawijasy. Tu będzie bardzo dużo miejsca do parkowania. Widzicie, już korzystają. Tutaj zrobimy taki przejazd. Patrzcie, zaczniemy to zaraz powiększać. Yy, I tutaj do góry. Gro, nawet nie próbuj mi usunąć tych domów. Nie usunie! O, ale fajnie, dobra, to będzie wyglądało. Chyba jak tu postawię w domach, to one zaczną znikać, co? Nie? Uuu, czy tutaj jakby to zostało? Ej, co się nie łączysz niby? A tam nagle ścieków. Co tu się stało? Halo? Przecież jest połączona droga, co ty dajesz? Czekaj, ja ci tu rondo trzasnę. Ale teraz usuwa, no jakie chamstwo. Ale tu dalej krzyczy, że nie ma drogi. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tą drogą? No i ta droga niestety tam psuje. A to wszystko nagle się psuje. Nie! Ile domów tu się chce usunąć? A ty czemu chcesz się usunąć? Co to ma do rzeczy? O, ten może stać sobie dalej. No tutaj na posesji nawet w dom wchodzi ten słup. No, taki cień daje tutaj specjalny. Tutaj gorąco nie będzie nigdy. Dobra, ta droga jest dziwna, nie powiem, że nie. Wow, co? Halo? Wy parkujecie tutaj? <laughs> A mogę po tym chodzić? O kurczak. Przepraszam, co ten kurczak tu robi? A, bo ja tu sobie parkingi porobię. Ej, właśnie, to jest dobra rzecz. Po co parkingi na dole, jak możemy zrobić ulicę u góry z miejscem do parkowania? Dobra, zaraz zmienimy tu wszędzie drogi i oni będą musieli tu parkować u góry. I ja ich zmuszę do tego, żeby oni parkowali u góry. Nie ma parkowania. Wszędzie im tu wymienimy. Widzicie, już się pojawiają u góry. Tu coś popsuję chyba. Dobra, nie popsułem. Znaczy popsułem? Co tu się stało? Tu nie ma przejazdu? No to sorry bardzo, nie ma parkowania. <laughs> Tutaj ich zepchniemy. Tu już jest korek. A to nie mój problem. W sensie dobrze, że jest korek, bo będziecie się zalewać przynajmniej. Tu ładnie parkują. Piękna droga. No to są takie dodatkowe ćwiczenia. Ryszard do samochodu wchodzi. O kurde, Ryszard, będziemy jechać? Czy Ryszard ucieka z miasta, myślicie? O kurde, jak tam prawie przejechał kogoś. Czemu mi się wydaje, że Ryszard będzie zjeżdżał z tej góry? Czy on tu wjechał tylko po to, żeby zjechać? Tak! On tu wjechał tylko po to, żeby zjechać. Co ty robisz, Ryszard? Bo on pewnie tutaj mieszka, a tu się nie da dostać inaczej niż przejechać przez całą tę górę, bo to jest jednokierunkowa. O kurde. Ale ja jestem okrutny jednak. No tak, zatrzymał się. Przy kurczakach! Oczywiście, że Ryszard mieszka z kurczakami. I tutaj możemy... Ci... A, czekajcie, a może taki tunel byśmy zrobili, co? Dobra, zaryzykuję stwierdzenie, że kliknę. Zrobił się tunel. Dobra, o to mi chodziło. O kurde, jak ja rozczłonkowałem tę górę. No, więc tak to się będzie prezentowało. Tutaj nie wiem, co się dzieje. Tutaj woda płynie z góry. Naprawdę chcę mieszkać w tym mieście, ale do tego potrzebne mi mieszkanie. Spokojnie, zara, byku. Apartamenty tak szybko się nie robią. Żeby to miało ręce i nogi, trzeba wpierw zabudować te granice. <laughs> To te samochody mogą przejeżdżać. Bardzo dobrze. Tutaj um, jest wjazd? Nie ma wjazdu, jak myślicie? Jest droga, tylko trzeba się tam trochę tak przeczołgać. To jest droga tylko za opłatą. Wtedy się otwiera przejście, można jechać. A właśnie, bo dalej nie mamy straży pożarnej. W teorii ona powinna być na środku. A możemy tam w dziurę ją wrzucić? Działa? Nie wiem, zobaczymy. To się chyba połączy, co? Piękna droga. No co się nie podoba? No jest droga, panie remizo. Co tu się stało? Taki zawijas? No nie chcę powstać tutaj. No dobra, trudno. Nie będziemy mieli remizy w dziurze. Ale tę drogę na dół zostawię. Jakby ktoś chciał bardzo tam zejść, sobie skoczyć do dziury, to proszę bardzo. Tu nic nie ma, to tu możemy wcisnąć remizę. Proszę bardzo, dostaliście remizę, powinniście być szczęśliwi. Dobra, tutaj damy posterunek. Przestępcy nie mają szans. Szczerze wątpię, ale, ale okej. Ciekawe, czy oni coś potrafią w ogóle. To teraz policja pilnuje. Powinno być bezpiecznie. Chciałem, wiecie, porobić takie kwadraty. No dobra, tutaj będą krzyczeć pewnie. Ewentualnie można to, wiecie, w jaki sposób uratować? Zrobić wał. Więc ta woda, która tutaj jest, powinna spłynąć tutaj. No to już się napełnia, naprawdę. A tu powinno być bezpiecznie. Tu mieszkania raczej nie zostaną zalane. Poprosimy. Dużo domów, bardzo dużo domów i możemy też małą gęstość zaludnienia sobie wcisnąć. A co by się stało, jakbym na drodze zrobił dziurę? Ty, to będzie nawet ładnie wyglądało, nie? No to może całe to tak sobie wypełnimy. Będzie śmieszniej. Ej, ostatecznie dzięki temu, że tu jest droga, to mi się nie popsuje. Ale nagle to się całe wypełniło. O kurde! Jakie oszustwo z mojej strony. I mamy kąpieliska darmowe. Może trochę śmierdzi. Kurczę, woda się przedostaje. Niedobrze, no tu takie wielkie dziury zrobiłem i to nic nie daje. Dobra, nie ma wody!
Jak ja zrobiłem su... O kurczę, tu się wylewa. Dobra, to trzeba zrobić wszędzie, z każdej strony takie nabrzeże. Dobra, chyba zamknąłem. Czemu tu wylewa i to tak mocno? Ej, gdzie to płynie? O kurde, to cały czas płynie. No cóż. <laughs> Kąpielisko nam trochę wylało. A tu w sumie <gasps> taka fosa. Ja tu robię średniowieczne miasto jednak. I teraz tutaj też zrobimy nabrzeże na wszelki wypadek. Kurde, jak ładnie. A, teraz by chcieli biura. Dobra, no dostaniecie tu mimo wszystko też biura nad kąpieliskiem. Uuu, tanie mieszkania? Dobra, no to dostaniecie tanie mieszkania nad kąpieliskiem, to nie mogą być. Gdzie tanie mieszkania pasują? Droga jednokierunkowa, sorry bardzo. No ta woda się ciągle przesuwa. Ona już doszła na autostradę, naprawdę. Zalała tu tunele. Tu jakieś molo. O, to, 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 to. Szerokie drewniane molo. A ja ciągnę. I czekaj, żeby to prosto było. No niby jest dziewięćdziesiąt, ale jakoś ja tego nie widzę. Wow, widzicie? A nie, bo tu mamy barierkę, no to oni tu nigdy nie wejdą. A, bo to w ogóle, ojejku, a z tej strony jest inny problem. No to to tam jest takie dekoracyjne, no. Może jakimś cudem wejdzie tam ktoś. Chodzą! Dobra, chodzą. Moi ludzie sobie ze wszystkim poradzą. Patrzcie, tutaj mamy jakiegoś Damazego. Jakie piękne molo tutaj stworzyliśmy. Jakoś tam, no przeskoczą sobie przez barierki, nie? A tutaj po prostu muszą się wspinać. Ten pies tak dziwnie idzie troszeczkę. On ogarnia, że tu jest jakiś problem. Na razie ludzie nie chcą przychodzić. No byśmy musieli zwiększyć pewnie, chociaż nie, szczęście jest w miarę okej. Wysokie podatki się nie podobają tylko. No to tu w rogu, takie okrągłe parki w rogu będą spoko. O, u góry dostaną park dla psów. Dobra, jest. A, bo to zrobiliśmy na terenie szkoły. W ogóle czy wy widzieliście to? Widzicie, jak chłop stanął? Jak tutaj? Co wy robicie? Tyle miejsca, a oni idealnie na dwóch stają miejscach parkingowych. Ja nie mogę, co za ludzie. No ale tu się już ładnie rozwija dzielnica. Zajezdnia. W teorii wcisnąłbym u góry, żeby było śmieszniej, ale to nam rozwali tę górę. To będzie coś. To jest dzieło sztuki. Naturalnej sztuki. I na tym czymś powstanie zajezdnia. No szkoda, że to wtedy wyrównuje. Ale będzie fajny zjazd dla autobusów, szczególnie zimą. A mogę tutaj coś dorzucić? Dodatkowy garaż? Dobra, no to robimy przystanki. Może dworzec też na jakimś wzgórzu. Dałoby radę tu połączyć? Chyba nie. Dobra, mamy mały dworzec. Co tu powstało? Hmm. Nie wiem, no taki zajazd dodatkowy, nie? Robimy tu jeden przystanek, jeden na tamtej dzielnicy, jeden tutaj, no niech trochę pochodzą, nie? Jeden tutaj, tam nie. Myślę, gdzie jeszcze. Tu damy radę i koniec tematu. Więcej nie potrzebujecie, tylko trzeba to połączyć. Ten tutaj wyjeżdża z dworca i on jedzie tu, później jedzie tu, on tamtych olewa, ten nie zabiera tamtych i później jedzie tutaj, i później jedzie tutaj, później tu. No i to jest taka pierwsza droga yy, w miarę sprawna. Wyjechały autobusy. Patrzcie, jakie piękne, ale tu ludzie dziwnie chodzą. Zatapiają się. Wy na coś czekacie? Wow, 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 wow. Nie, przejeżdżasz babę! Na pasach jeszcze! Autobusy są. Ludzie, ej, też są. Te osoby w tej grze są czasami naprawdę przerażające. Tu się w ogóle robi korek chyba, co?
Ale tutaj, jak widzicie, ładnie ten parking mi wyszedł. I biura przy śmieciach zrobimy. Tutaj będzie odpowiednie. Wiem, że brzydką drogę robię. Dobra, tu będzie taka droga i w zasadzie możemy ją połączyć w tym miejscu. Tu już się robi coraz lepiej. Możemy zejść. Tu nie chciałem schodzić. Halo? Wow! Gdzie jestem? Co to za dziura? Wyjdę z niej kiedyś? Nie mogę. Halo, człowieku, pomóż mi! Ojejku, czy ja dobrze widzę? Zrobił się korek na autostradzie. Ej, czy tu ludzie idą? Uciekają z miasta! Wyprowadza się, na piechotę się wyprowadza! <laughs> Aż tak źle jest w tym mieście, że muszę na piechotę uciekać. Ja nie mogę. Dobra, yy, później wam zrobię lepszą, yy, lepszy wjazd. Na razie wiecie, na spokojnie. Tu się też zrobił korek. O, karetka stoi w korku. O, jak mi przykro, no komuś się umrze. Służba zdrowia w tym mieście jest po prostu niesamowita. No wiadomo, co tu się dzieje? No to na razie jeszcze wciśniemy gdzieś tanie mieszkania. Mogą być tutaj. A tu miałem zrobić przy śmieciach biurowce. Ledwo się pojawił i już się rozwala. Ale serio, chętnie bym tak zrobił, żeby woda szła wokół całego y, miasta. <laughs> Ojejku, i ten autobus tu się przeciska razem z resztą. Co on robi? <laughs> Rosnąca przestępczość, jak to możliwe? Kurde, jakie lotnisko jest wielkie, to się nam nie zmieści. Szczerze, tu zrobimy lotnisko. I to będzie dobre miejsce na lotnisko, nie? No coś trzeba głupiego zrobić z tym lotniskiem. Ciekawe, czy mógłbym drogi porobić na lotnisku. Ty, to by było dobre. I czy ja mogę tak drogę zrobić? Mogę. Tylko trzeba jakoś sensownie połączyć. A mógłbym tu mieszkania wcisnąć? Ty, ja tu mogę mieszkania na lotnisku wcisnąć. To jest dobra rzecz. No, gdzie, przepraszam, yy, to nie powinny być tanie mieszkania. Kurczę, nie działa jednak tu pędzel. Kurczę, jednak nie możecie tu zamieszkać. Ale tutaj już byście mogli. Tak, tu możecie. Można zrobić więcej mieszkań wokół lotniska. Bo to samoloty w- będą tu wylatywać, nie? To czekajcie, a domy? Nie, tu powinny być bloki, żeby oni wlatywali. Dobra, to musimy poczekać na duże bloki. <laughs> Proszę nie mieć skojarzeń, dobra? Nawet ładnie tutaj mają widoczki tam na lotnisko. Ono jest trochę na podwyższeniu. Leci, coś leci. To do nas? Siema, byku. Ja lecę. Mam zero pasażerów, ale lecę. Jaki jestem piękny. No, widzicie? Teraz tylko kwestia tego, żeby zbudować tam domy. Jak samolot będzie wzlatywał albo lądował, to... Eee, może jednak nie róbmy tego. <laughs> Ale lądujemy. No i sobie wyobraźcie, teraz tu są bloki na przykład. Brawo, wylądowane. Cóż, moi drodzy, widzicie, ile ludzi pcha się do tego miasta. Jeśli wy chcecie dołączyć, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, że chcecie więcej. Może będę miły i was wpuszczę.